Czy są tu jakieś pułapeczki? Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
A jak
Aj! Prosto w dupę.
B jak
Będziesz pan wisieć, coś czuję.
Kurwa. Próbowałem.
C jak
Tam jest dwóch. Co kurwa?
D jak
Do, do starych babci ładnie mi się ten strzela, lepiej zdecydowanie niż do tych młodszych.
E jak
A to przepraszam bardzo, Kapsel, jak mi zabraknie amunicji do tego, do nitro, to czym mam zabijać graczy? Żartami, kurwa?
F jak
Fioletowych jarmarków.
No, dalej mam to.
G jak H jak.
Gracze!
Habibi, Habibi, come to bio.
To jest alfabet warzywno-owocowy. Jedz go często, na pewno będziesz zdrowy. To jest alfabet warzywno-owocowy, dorodny i kolorowy. To jest alfabet warzywno-owocowy. Jedz go często, na pewno będziesz zdrowy. To jest alfabet warzywno-owocowy, dorodny i kolorowy. I jak
I to on zabił Karola.
J jak
Ja mam osiemset golda z lutu, nie? Jakby... Ja muszę wyjść z tego meczu. Jak, jak nie wyjdziemy z tego meczu, to ja usuwam hunta, nie?
K jak
Kurwa, komandosi, kurwa, z dziesiątego M M R-a, którzy, kurwa, glitchują grę, kurwa, jak w Dark Soulsie jedynce, kurwa. Jestem dobry w Dark Soulsach, kurwa, skracam pół lokacji, kurwa, ciągnij, kurwa, faję, kurwa.
I L
Ludzie tam, kurwa, wiesz, o, o, ale super, o, o.
A E
Uj, kasa tu jest!
M jak
Musicie się wypierdalać?
N jak
Jest.
Nice, kurwa!
Leży.
Leży. Jest.
A O jak
O kurwa, dwóch typów jest w wieży.
P jak.
Pojebie mnie!
To jest alfabet
Że widział mnie, widział mnie.
Dobrze, dobrze, dobrze.
warzywno-owocowy.
O kurwa.
Jedz go często, na pewno będziesz zdrowy.
Skąd?
Środek drogi i jeden jest na kompleksie.
To jest alfabet warzywno-owocowy, dorodny i
Środek drogi jeden, tak?
Tak.
kolorowy. To jest alfabet warzywno-owocowy.
O Jezu, ole.
Jedz go często, na pewno będziesz zdrowy. To jest alfabet warzywno-owocowy,
Gościu jest przy mnie, przy mnie, przy mnie za wagonem.
O, o Jezus!
kolorowy,
Za wagonem.
Tak, kurwa, tutaj.
kolorowy.
Dawid za wagonem, uważaj.
R jak
Razem.
No.
Coś czuję, że tu płonie mój kafel, kurwa. No jeszcze dwóch typów, co za chuj!
No bo nie.
<laughs> Sarmacki remis to był.
S jak A T jak
Taktyczna dzida!
U jak Y.
Uwaga, wysadzam!
Leciał Karola.
U jak
Ciśniesz do mnie to dubajskie nadzienie, chodź, chodź.
Dubajską, do, dubajskiego, pójdę z tobą na dubajskiego gofra, ne?
Y,
Eee... Burnen machen?
Z jak
Zaraz dojdę, kurwa, nie? Ja nie słyszycie, co chodzi.
Z też nic nie ma.
Żenada, kurwa, żenada.
Pa, para, para, pa.
Tylko tędy chodź.
Została nam już tylko jedna literka.
O kurwa.
Ta literka Z się nazywa, a na Z się
A już nie, nie.
Jeden ma...
zaczyna.
Żenada, kurwa, żenada.
I teraz już każda literka może śpiewać. To jest alfabet warzywno-owocowy.
Z lewej blisko, blisko
Drugi martwy.
Jedz go często, na pewno będziesz zdrowy.
Boski wiatr!
To jest alfabet warzywno-owocowy,
Tam jest, tam jest, tam jest, tam jest!
Dostał, dostał, dostał.
dorodny i kolorowy.
Gonię go, gonię go, gonię go, gonię go!
To jest alfabet warzywno-owocowy.
Jajami na mordę! Martwy!
Jedz go często, na pewno będziesz zdrowy.
Pięknie.
To jest alfabet warzywno-owocowy, dorodny i kolorowy.
Kurwa, do mnie strzelali, kurwa, ja w krzakach, w swoim naturalnym środowisku, kurwa, z kataną w zębach, kurwa, między nogami automat, kurwa.
Wysrał ich serią z automata, chłopaki się chuj nie spodziewali.
Gdzie jest ten trzeci?